Miłość niejedno ma imię, to starożytna prawda, doskonale znana, bo te imiona miłości to na przykład filia, czyli miłość przyjaźni, storge, miłość przywiązania, agape, miłość dar, eros, miłość kochanków. I jeszcze długo można byłoby wymieniać, iluż to miłościami człowiek potrafi kochać. Uświadomienie sobie wielości miłości jest czymś szalenie ważnym w procesie wychowania naszych dzieci. Nie ma jednej, jedynej miłości, którą człowiek by kochał. W domu, w rodzinie inną miłością kocha się żonę, męża, inną miłością kocha się dziecko, inną miłością kocha się babcię, inną miłością kocha się dziadka. I ważne, abyśmy najpierw zauważyli różność tych miłości i docenili najpierw to, że wbrew dość powszechnemu współcześnie przekonaniu, miłość nie jest najpierw więzią natury emocjonalnej czy uczuciowej. Często próbujemy zdefiniować miłość jako głębokie uczucie. W ogóle bywa, że miłość jest głębokim uczuciem, to prawda, ale nie jest prawdą, że to, co w niej najistotniejsze, wyraża się właśnie poprzez taką czy inną więź emocjonalną. Wystarczy wspomnieć ewangeliczny nakaz miłości nieprzyjaciół, gdzie z konieczności będziemy musieli sobie zadać pytanie o to, czy można w ogóle mieć pozytywną więź emocjonalną, ciepłą więź uczuciową z naszymi nieprzyjaciółmi. Rozsądna odpowiedź musi brzmieć: nie można. I to jest jedna z tych wielu sytuacji, które pokazują, że nie zawsze miłość wyraża się poprzez pozytywną, ciepłą więź emocjonalną. Miłość to zdecydowanie więcej niż tylko nasze uczucia. Kiedy próbować ją zdefiniować, a wielu już próbowało, to najmądrzejsze odpowiedzi będą przekonywały, że miłość to komunia. Miłość to zjednoczenie. Może być to zjednoczenie dwóch osób i wtedy mówimy o miłości osobowej, ale równie dobrze można pokochać rzeczy. I kiedy przeczytamy Skąpca Moliera, to przekonamy się, w jaki sposób można pokochać pieniądze. Zresztą z doświadczenia to znamy. Ze światem wiążą nas różne miłości. I to jest podstawowa wiedza o tym doświadczeniu, która jest także bardzo potrzebna w procesie wychowawczym, w procesie kształtowania dziecka, w tym, co najbardziej fundamentalne i najbardziej istotne. W stosunku do dziecka podstawą jest bezinteresowność i bezwarunkowość miłości. Dziecko nie może dowiedzieć się od nas, tu weźmy to w cudzysłów oczywiście, że kochamy je dlatego, że ma blond włoski albo że ma śliczny uśmiech. Nie, kochamy je dlatego, że ono jest. Nie za coś je kochamy, tylko kochamy je dla niego samego. To jest tak pierwotne, tak istotne doświadczenie, że pozbawienie go dziecka może przetrącić temu dziecku życie, wpędzić go w zaklęty krąg zdobywania nieustannie akceptacji i potwierdzenia, że jego życie ma sens, że on sam, ono samo jako takie ma sens. To może przetrącić na długie lata życie komuś i zamknąć je w takim więzieniu, zamiast otwarcia tego życia na wiele przepięknych doświadczeń. Nie kocha się dziecka za coś, tylko kocha się je dlatego, że ono jest. I bez tej informacji, bez tego przekazu, bez tego doświadczenia dziecko nie ma szans wzrastać jako człowiek w przestrzeni, która jest mu przyjazna.